Cześć, witajcie w materiale z gry Two Point Campus, która debiutuje 9 sierpnia na PC i na konsolach. I to jest oczywiście nowa gra od twórców Two Point Hospital, a więc założenia są bardzo podobne, tylko że tym razem nie szpital rozbudowujemy i nie szpitalem zarządzamy, ale kampusem uniwersyteckim, a nawet różnymi kampusami, ponieważ najfajniejsze w tej grze jest to, że mamy różne rodzaje i przy okazji różne cele. W zależności od typu mapy, powiedzmy, nazwijmy to mapą, od typu mapy, na jaką trafiamy, po kolei to się odbywa. Pierwszy level to jest taki tutorial, drugi level to jest taki typowy, powiedzmy, no, campus uniwersytecki, taki ogólny. Potem mamy na przykład campus, w którym musimy jakby zarządzać kampusem, który jest dla uczniów gastronomii i tam w ogóle budujemy kuchnię i tak dalej, i tak dalej. Jest campus dla artystów, jest osobny campus dla sportowców i są też takie dwa wyjątkowe bardzo kampusy, to znaczy campus czarodziejów. Dosłownie to wygląda jak z Harry'ego Pottera, może nie do końca, bo nie budujemy tu zamków takich, ale no naprawdę po prostu mamy szkołę czarodziejów do zarządzania i rozbudowywania. I mamy też campus rycerski, średniowieczny, gdzie dosłownie mamy uczniów w zbrojach pełnych, płytowych, urządzamy im na przykład turnieje rycerskie. Jest to naprawdę zabawny pomysł i jakby jak najbardziej taki absurd pasuje do tej konwencji, tej serii, nazwijmy to serią, chyba można to tak nazwać, bo podejrzewam, że twórcy w przyszłości stworzą jeszcze coś w tym stylu, bo tu jest całkiem spory potencjał.
Now the story of an arts college with no pain in sight.
Ale tak naprawdę jeżeli graliście w Two Point Hospital, to odnajdziecie się tutaj od razu. Gra jest bardzo podobna, jeżeli chodzi o założenia, no bo ten gatunek też ma swoje takie jakby podstawowe cechy, które musi spełniać w ogóle, żeby to działało, więc zaczynamy od pustego tak naprawdę budynku, w którym wyznaczamy różne pokoje, różne sale, salę wykładową, na przykład laboratorium budujemy, łazienki, prysznice, dormitoria i tak dalej, i tak dalej. No, co sobie nie wymyślicie, to oczywiście z biegiem czasu odblokowujemy więcej możliwości, więcej pomieszczeń do budowania, kupujemy nowe rzeczy, też nie mamy wszystkiego od razu dostępnego od tak do wykupienia, tylko zarabiając taką specjalną walutę, takie żetony, możemy odblokowywać pewne elementy wystroju wnętrz, czy właśnie pewne przedmioty użytku publicznego, że tak powiem, które potem możemy już kupować za pieniądze i stawiać je sobie tam, gdzie chcemy.
Their song, laughter, and open But a dark cloud washed away their optimism, leaving them with sadness and no real for all that suffering. Officials forecast a weekend of sun and temperatures.
Ale wszystko to jest naprawdę świetnie zaprojektowane, bo bardzo mi się podoba to, jak ta gra jest poprowadzona.
What they got was a drizzle and altogether grey affair.
Co prawda tylko mieliśmy 4 misje do rozegrania w tej wersji preview, którą mogłem testować.
Sparrows and sitting inside. Their skills, their skin, cool.
Natomiast zawsze mamy konkretne zadania do wykonania, zlecenia powiedzmy. Dodatkowo widzimy, kiedy jakiś uczeń Student, przepraszam, kiedy jakiś student ma jakieś konkretne życzenie, no to jest jasno nad jego głową pokazane ikonką, że oho, ten koleś, czy ta kolesiuwa, czy ta osoba, prawda, ma jakąś zachciankę, jeżeli ją spełnimy, na przykład żeby postawić gdzieś ławkę, to bywa bardzo proste, tak? Żeby postawić ławkę w konkretnym miejscu, to wtedy zwiększa się jakby szczęście tej osoby, a co za tym idzie jakby cały poziom zadowolenia, ogólny ranking zadowolenia z naszego campusu też wzrasta, więc zawsze wiemy, co robić.
So much to learn from the wonderful field of gastronomy. Firstly, I suppose that it's not an actual field, filled with all the vegetables and livestock and so on.
Interfejs jest bardzo intuicyjny, chociaż może to jest kwestia tego, że ja po prostu dużo gram w strategię i w takie gry o zarządzaniu też grałem już no wiele, wiele, wiele razy, więc dla mnie wydało się to wszystko intuicyjne i bezproblemowe, ale wydaje mi się, że każdy tu się raczej odnajdzie, tym bardziej, że pierwszy level też bardzo dobrze wszystko tłumaczy i dosłownie nam, wiecie, jak to tutorialowe levele w takich grach, dosłownie nam gra podświetla, co mamy kliknąć, kiedy zaczynamy przygodę w Two Point Campus, także możemy też sobie w dowolnym momencie zatrzymać akcję, także jeżeli chcemy po prostu poświęcić parę minut, żeby postawić różne obiekty, pokoje, ściany, cokolwiek, możemy po prostu zapauzować grę i na spokojnie się tym zająć, żeby przyjrzeć się, prawda, żeby to było estetyczne, chociaż estetyczne nie musi być, jeżeli chodzi o układ pomieszczeń, ale wiadomo, że każdy chce zawsze, żeby to jakoś ładnie wyglądało, a nie zupełnie bezsensownie, także możemy sobie zapauzować właśnie w dowolnym momencie, możemy przyspieszyć upływ czasu, to też jest normalne.
They would need rather a lot of time dissecting food. We have the study of food really does cover so much ground that you manage to scratch the surface in just about twice. Let's have some
I taki jeden rok akademicki trwa dosyć, dosyć krótko, bo tak czas gry to jest jakieś, no nie wiem, no niecała godzinka i właśnie rok akademicki mija. I niektóre misje, te przynajmniej, które my ogrywaliśmy, to były 2 lata akademickie i potem, jeżeli chcecie, możecie grać dalej, tak naprawdę chyba w nieskończoność, aż wiecie, aż to się wszystko rozwinie i będzie super mega campusem, albo wtedy odblokowujecie właśnie nową planszę, nową mapę i możecie sobie wrócić po 2 latach akademickich, czyli po dwóch, no nie, bo to nie jest semestr, to jest rok cały akademicki, więc możecie sobie wrócić po prostu do mapy świata, wybrać nową mapę i tam zacząć jakby od zera, tak? Tylko właśnie w innej kategorii, bo na przykład możecie sobie przejść na mapę z campusem czarodziejów, co jest w ogóle bardzo ciekawie zaprojektowany, to jest na pewno ciekawy pomysł, żeby tak do tego podejść. Niestety gameplayu ze Szkoły Czarodziejów nie mam, bo z jakiegoś powodu mój program do nagrywania wysiadł i odmówił posłuszeństwa, to znaczy pliki były po prostu corrupted, które <laughs> chciałem pokazać z tego, ale może znajdę jakiś gameplay, żeby wam chociaż pokazać, jak to wygląda. Ale ogólnie rzecz biorąc, wrażenia są naprawdę bardzo pozytywne. Zresztą mi się też Two Point Hospital podobało, więc to jest po prostu, no, nie umniejszając tej nowej grze, więcej i lepiej. Więcej tego samego, ciekawiej podane, bo moim zdaniem tematyka też jest trochę ciekawsza, jest tu więcej możliwości, jeżeli mamy tutaj nie tylko właśnie szpital i po prostu dzięki temu dłużej ta gra, wydaje mi się, zachowa świeżość dzięki tej różnorodności tych campusów, którymi będziemy zarządzać, więc naprawdę jest to fajnie pomyślane.
And you may be listening to Campus Radio. Unfortunately, our broadcasting signal has taken a hit due to some of our equipment being prematurely recycled.
I wydaje mi się, że fani właśnie takich tycoonów o zarządzaniu budyneczkami, małymi społecznościami naprawdę się tu fajnie odnajdą i oprawa też jest bardzo fajna, w sensie możemy sobie zoomować i widzimy to takie humorystyczne przedstawienie wszystkiego, prawda, no bo wiadomo, jak to wygląda. Jeżeli graliście w Two Point Hospital, znowu tak przypomnę, to na przykład no jeżeli mamy ten campus, na którym uczą się przyszli kucharze, to w sali do gotowania, do nauki gotowania mamy ogromny taki jakby rondel, właściwie nie wiem, co to jest, ogromny garnek, w którym na przykład cała grupa studentów gotuje coś, co potem się okazuje ogromną kanapką, więc jest to takie wszystko bardzo z przymrużeniem oka i bardzo właśnie absurdalne i śmieszne. I świetne jest też to, że cały czas słyszymy coś w rodzaju radia uniwersyteckiego i prowadzący, jakby speakerzy w tych stacjach radiowych też są bardzo, bardzo fajnym dodatkiem, bo nie czasem komentują to, co się dzieje, ale po prostu słyszymy takie informacje z życia codziennego studentów i to jest naprawdę bardzo fajnie nagrane i z tego, co słuchałem, tak to się nie powtarzało, więc naprawdę strasznie dużo nagrali tych audycji i przekazów radiowych w tej grze, które słyszymy, więc to też jest <laughs> dla mnie to bardzo duży plus, bo to fajnie też buduje klimacik. A poza tym jest też taka jakby, no nie narratorka, ale słyszymy, wiecie, przez głośniki, że tak powiem, ktoś nadaje jakieś komunikaty, że przypomina, żeby nie śmiecić, przypomina, żeby coś tam, żeby spłacać kredyt, prawda, studencki i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli chodzi o humor, to też jest bardzo fajnie poprowadzone i przedstawione. Także to by było tak naprawdę na tyle. No, Two Point Campus, 9 sierpnia. Na pewno będę chciał zagrać w pełną wersję, także dajcie znać, czy was też ta produkcja zainteresowała, czy pamiętacie poprzednią strategię, właściwie jak to nazwać, strategia ekonomiczna? Może nie do końca, ale czy poprzednią grę tego studia miło wspominacie, czyli Two Point Hospital. Komentujcie śmiało. To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.